Dzień dobry, cześć. Krótki instruktaż, jak przenieść domenę od jednego operatora do drugiego. W tym przypadku operatorem, do którego przenosimy, będzie OVH, bo ja głównie domeny trzymam w OVH i tak też polecam. Zatem instruktaż polega na tym, aby w pierwszej kolejności otrzymać specjalny kod autoryzacyjny, nazywa się authinfo. Taki kod można uzyskać od obecnego rejestratora, czyli trzeba się zalogować tam, gdzie mamy wykupioną domenę i zgodnie z instrukcją tego operatora wygenerować sobie ten kod authinfo. U normalnych operatorów, rejestratorów domen wygląda to tak, że sobie pewne rzeczy wyklikujemy i albo od razu pojawia nam się kod, albo na drugi dzień dostajemy go mailem. W przypadku mniej normalnych operatorów, takich jak nazwa.pl, niestety w nazwa.pl trzeba wysłać odpowiednie pisma, udowadniając, że się jest właścicielem domeny, mimo że się jest zalogowany na swoje konto i dopiero po miesiącu oni tam wygenerują ten kod. Tutaj jest takie zastrzeżenie, trzeba przyjąć, bo tej daty nie jestem pewien, że 30 dni przed wygaśnięciem domeny, to jest taki okres, nie można generować kodu authinfo, czyli trzeba to zrobić co najmniej miesiąc przed jej wygaśnięciem. Jeżeli tam zostało 2 tygodnie i przychodzą upomnienia, to niestety już jest ten okres, kiedy trzeba za tą domenę zapłacić i później ma się kolejny rok na przeniesienie domeny do innego operatora. Zatem najpierw trzeba wygenerować kod authinfo i jeżeli już ten kod macie, no to trzeba sobie założyć, szybko zarejestrować na dane, najlepiej firmowe, nowe konto w OVH, puste. I teraz pokażę, jak w OVH przenieść taką domenę, przechwycić ją. Zatem w pierwszej kolejności logujemy się na własne konto w OVH. Po zalogowaniu wchodzimy na część WEB cloud. Klikamy WEB cloud. To jest to miejsce, gdzie się zarządza domenami i prostymi, tymi tanimi usługami hostingowymi. Ja klikam sobie Zamów i klikam, że zamawiam domenę. Procedura wygląda tak, kupowanie nowej. I tutaj musimy wpisać tą domenę, którą chcemy przechwycić, którą chcemy przenieść, na przykład wicms.pl. To jest domena, która jest kupiona akurat w KPL. Klikam szukaj i piszę, że jest ona niedostępna, ale jest tutaj znaczek transfer. Jeżeli jest znaczek transfer, oznacza to, że OVH obsługuje ten rodzaj domen, to jest akurat domeny .pl i można ją dodać do koszyka Przechwycenie domeny 0 zł. Dopiero jak się okres abonamentowy już opłaconej domeny skończy, płacimy. Tutaj pisze cena 58,99 za kolejny rok. Oznacza to, że przenosząc domenę z jednego operatora do drugiego, przy przenoszeniu niczego nie płacimy. Nowy operator honoruje datę ważności domeny, którą przenosimy. Także dodajemy do koszyka, powinno być 0 zł, kontynuuj zamówienie i w tym momencie możemy albo wprowadzić od razu kod autoryzujący authinfo, albo wprowadzić go później, jak już domena będzie u nas w panelu. Jeżeli macie kod, lepiej to zrobić od razu. I przechodzimy kolejne kroki, kolejne kroki, co nam tutaj wyskoczy, tak jakbyśmy kupowali domenę z tym kodem authinfo. I myślę, że już więcej nic nie trzeba robić, chociaż bywało tak, że po wpisaniu kodu authinfo przez kilka dni domena mi się nie przenosiła. Dzwoniłem do operatora, o co chodzi, i operator mówił, że musiała zostać do mnie wysłana jakaś wiadomość z kodem potwierdzającym od chyba starego operatora. Zatem zwróćcie uwagę, że po próbie przeniesienia tej domeny, po wpisaniu kodu authinfo, serwer DNS nowego operatora zażąda od starego operatora przeniesienia tej domeny i to może trwać nawet do 24 godzin. I w tym czasie stary operator wygeneruje do Was maila z informacją, czy na pewno ta operacja jest przez Was autoryzowana. Mail wygląda jak zwykły, klasyczny spam, więc możecie go przeoczyć lub może po prostu wpaść do spamu, ale należy go odgrzebać, przeczytać, co tam pisze i kliknąć taki długi, najczęściej brzydki link, w którym nie wiadomo, o co chodzi. No i wtedy przez kolejne 24 godziny domena zostanie przeniesiona. I to wszystko. Już od kolejnego okresu rozliczeniowego opłaty za domenę będą u nowego operatora OVH. Tutaj zastrzegam jeszcze jedną rzecz, że przenosi się domena bez ustawień. Zatem jeżeli w innej firmie macie serwer, stronę internetową, sklep i tam w innej firmie macie pocztę, po przeniesieniu domeny znowu będziecie musieli w taki sam sposób skonfigurować. Najczęściej jest to przekierowanie na inne serwery DNS do innego operatora, przynajmniej ja tak robię. Zatem warto przygotować się do tego. To znaczy na przykład, jeżeli nie macie firmy informatycznej, która Was obsługuje, w tym przypadku mogę to być ja, no bo ja pamiętam, jakie mam dane serwerów DNS. Natomiast jeżeli Wy takiej firmy nie macie, to warto wejść sobie przed przeniesieniem, przed wpisaniem tego kod authinfo w OVH, wejść na ustawienia u starego operatora i zrobić sobie jakiegoś screena i zescreenować sobie ustawienia domeny, na jakie serwery DNS lub na jakie adresy IP jest ona przekierowana, po to, żeby to samo wpisać u nowego. Ok, życzę powodzenia i trzymam kciuki za wszystkich, którzy próbują się odkleić od firmy nazwa.pl, bo ja już to zrobiłem kilka lat temu. Dziękuję, cześć.